Dzisiaj nagrywamy survivala i to z Natanem. Uwierzycie?
Wreszcie jakiś filmik ze mną.
No, Natan, przywitaj się.
No, to będziemy mieć 19 filmów.
No i słuchajcie, jak się spodoba filmik, to subskrypcja z dzwoneczkiem i like, jak się oczywiście spodoba.
No niedługo prześcigniemy Fabiana. Jeszcze dwa filmy.
No, dobra widzowie, dobra. To zaczynamy, wchodzimy na mapę. Ja już tworzę survivala.
Tylko ja szukam
Na łatwym czy na jakim? Łatwy, bo jesteśmy słabi.
Łatwy.
Ja na komputerze jestem lepszy niż na telefonie. My tu zawsze giniemy w nocy. <laughs> Taką mamy ten.
Nawet nie obraźcie się, jak zginiemy.
Ty! Co to? Za kamień! Na to dołącz!
Siemano. Siemano widzowie. Dzisiaj O nie, ty to nagrywaj.
No, bo on też chciał nagrywać, ale stwierdził, że tylko ja.
Kurde. Nie chcę sprawdzić wideo. Chcę je wykasować.
Och.
Wykasowałem tylko wideo z mojej pamięci nagrywania.
No dołącz do mnie.
No tylko nie odchodź!
Ja jestem na takim kamieniu się odrodziłem jakiś.
Kacper!
Rozumiesz? Ej, ja się pod to kopę!
Sam będę znaleźć.
Ja się wykopę. Dołącz!
A ja ci nie pomogę.
O, tu jest kamień.
Co?
A, przepraszam widzowie, ale musimy być jakoś kurzynem. Widzisz mój nick?
Nie, bo nie weszłem.
Ale musisz od razu nerwami.
Na trampolinę ze mną.
Nie.
Zaraz. Ale my nagrywamy, Miki.
Chciałem.
No to, że ty chciałeś. Przepraszam za tło.
Proszę.
Teraz nie.
No proszę.
Słuchajcie. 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 Alex. Nie ma.
Nie bij mnie, bo jeszcze nawet nie weszłem do serwera.
No dobra. A masz. Dobra.
Ja widzę.
Chodzisz czy wychodzisz? O kurde, ale rzut. Jesteś? Dochodzisz?
O, jestem.
Ile masz HP?
Psy!
I patrz, jakiś dziwny kamień. Bijemy? A masz! A masz! Uderzyłem?
O nie, on się na siebie wściekły.
Ratuj!
Uderz go!
Idziemy po drugiego.
Ty zabił owcę!
Bij go! Bij go! Półtora serduszka.
Półtora?
No.
Się zeżreć.
Wełnę mamy chociaż. Owczy. Chodź, bierzemy.
O, tam jest owca!
Ono.
Ej, zbierajmy drewno!
Natan na razie zrobi no drewniany kilo i pójdziemy po kamienia. Nie, no dobra. I potem pójdziemy po kamienia i od razu kamienne rzeczy zrobimy. Żeby tych patyków i wiesz, drewna nie marnować. No. Jest.
Kurde! Zakopałem, a mi nie dało tego drewna.
Lagi.
No właśnie dlatego nie lubię grać nad morzem. Bo takie lagi to ja lubię.
Ja mam jedno drewno. Dobra, idę do domu. Słuchajcie. Natan idzie do domu, bo ma lagi.
Kurde!
Idź do domu.
No nie mogę zebrać.
Masz Wi-Fi?
Nie, bo nie... Tego mam Wi-Fi.
Masz? A w domu wyłączałeś mnie.
Nie, bo ja włączyłem.
No to idź do domu.
No nie mogę tego zebrać. To ty też ze mną idź.
Iść z tobą, ale miałem pilnować Nikodema.
Dobra, zebrałem się.
No wreszcie.
To widzowie będziecie mnie słyszeć tu na klatce.
No będzie. No. Dobra. I kamienny kilo, i no kilof. Ja się kopę po...
Kurde!
Co?
Nie wytrzymam.
To nie wytrzymaj. O kurde. Kujdę, kujdę.
I tu też psa ze złości.
O! Ty mądry jesteś czy chory?
Jest, nie
<laughs>
Kurde, tu
Wilka biłeś.
Nie! Nie!
Nie będę cię słyszeć.
Chodźcie ze mną tam, na tą trampolinę.
Gdzie? Ja nie idę.
No już dawno nie byłeś.
Ale ja byłem niedawno.
A no to teraz też. Bo tam powiedzieć ci.
Nikodem pluje!
To byłem chociaż drewno. Kurde, zamknij te drzwi.
A masz. Odlaguj się lepiej.
No to gdzieś.
<laughs> On tam na teraz gada. <laughs> Chodź, masz siekierę kamienną. No!
No ty mnie uderzyłeś.
Ej, ale mam mało HP. Chodź, masz siekierę.
Ja robię sobie pilot.
Ja ci rzuciłem tu kamienną siekierę.
No tu gdzieś on ścina.
I masz jeszcze mieczyk.
Kurde.
Masz. Widzowie, ja idę na polowanie. Nie możesz zebrać? Chodź tam dalej do kuchni.
Ja ściągam.
Masz rację. O, zebrałeś?
No mam.
Jadinka na dwa.
Słuchaj.
Cicho!
Powiedz mi, że mam już teraz na trampolinę. Bo jeszcze nie
Ale już jest zimno. A ty już masz kaszel i tak.
O, zabiłem.
Co chciałaś? Ile ciągle? Nic?
To mi. Chciałem wilka zabić. Ja mam 3 serduszka.
Nie to żółtych, kurwa.
Mogę do ciebie? To ja?
Nie, bo mama już jedzie, zaraz przyjedzie.
Powiedziałem, że mam 3 serduszka.
Wiem.
No to chodź chwilę, bo i tak Ale proszę buty zdjąć.
No wiem.
No przecież wie.
Wiem, gdzie to jest.
Nie wiem, czy
Daj mi łopatę i młotyka.
Nie mam
To daj mi łopatę.
Pracowałam trochę i resztę jutro, bo mi już mnie nogi zabolały.
Łopata.
Jedziemy.
A może Natan jeszcze iść do mnie? Co?
Oni zaraz przyjadą, bo
A no to jak Nikodem idzie, to Natan też.
Nie na tą nogę, Nikodem.
Może też mama Natan iść? Natan, idziesz do mnie? Zagramy w piłkę.
Nagramy.
No.
Tata, no chodź.
To dobra, to by było tyle z odcinka.
Będzie druga część. Bo idziemy grać do mnie.
Ej,
Nagramy, jak będziemy grać w piłkę.
no, druga część survivalu nastąpi.
Może. Już. Może. Już jutro.
A może
O godzinę.
To czym oni pojechali?
Nie wiadomo.
jeszcze dzisiaj.
Busem z piekarni.
Ja już wychodzę z Minecraftu.
A ja się obudowałam.
A to
Kasper, weź ten telefon.
To pa, widzowie.
Kasper, weź ten telefon.
Pa, pa. Jak się spodoba filmik, to subskrypcja z dzwoneczkiem i łapka w górę. Nie zmuszam, mówię do widzów. Ja nie zmuszam.